<laughs> Co by tutaj zjeść? <laughs> e, Maksiu, gdzie ty jesteś, lamusie?
Bobek, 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 Bobek. Gdzie ty jesteś? O, siema, siema!
Co?
Nie zgadniesz co.
Pozderki.
Wpadłem na świetny pomysł.
No co?
Przecież niedługo są święta, a my dalej nie mamy przystrojonych domków.
No.
Musimy pędzić szybko. Każdy na YouTubie nagrywa jakieś vlogmasy, a my co? Musimy być tacy sami.
No bez kitu, nawet Wersow już nagrywa od początku grudnia te vlogaski. Tu my nawet nie mamy, chłopie, żadnej choinki na chacie, ani żadnego wystrojenia, a już wszyscy mają, więc e, my też musimy.
Tak.
Stary, ale w ogóle e, skąd my weźmiemy choinkę?
Tak.
Bo ja totalnie nie wiem, skąd się bierze choinkę nawet.
Zobacz, przyszedł grudzień, widzę, że wybudowały się nowe sklepy.
No.
Tam jest jakieś iglo, więc tam będziemy musieli na pewno pójść zobaczyć, o co tu chodzi, bo to może być bardzo ciekawe.
O! Ty! No!
Ale przecież choinki i wszystko kupuje się zawsze w zwykłym sklepie. Chłopie, musimy zaoszczędzić pieniądze. Nie będziemy chodzić nie wiadomo gdzie.
Dobra, ale ej, a propos w ogóle pieniędzy, koleś, to, to ciebie zapraszam serdecznie do mojej lodówki, w której było moje siano, które zabrałeś, więc ja nawet, chłopie, grosza złamanego nie mam, więc ja mam nadzieję, że ty zafundujesz sobie te wszystkie normalnie goldzikiem, yy, bo ja, chłopie, no nic nie mam, jestem biedakiem.
Yy... No dobra, Bobek, zbliżają się święta, musimy być dla siebie mili. Oddam ci wszystkie te pieniądze, które ci zabrałem.
No i to mi się podoba, to pierwsze co, ludziska, lecimy i wezmę wszystkie siano od ciebie, Max, nawet twoje.
Tak, chodź, idzie.
<laughs> Jesteś...
O, co, co, co?
Ta, o, dzięki, nawet mi pomogłeś przeskoczyć przez płot. Dobra, pozderki, tylko gdzie ty masz to siano? Ja pewnie w lodówce, <laughs> pewnie w lodówce. A nie, w lodówce nie masz siana. Ej, dobra, Maksiu, gdzie ty trzymasz to siano? Bo ja bym chciał naprawdę wiedzieć, yy, żeby cię tutaj, yy, no, zabrać. O, tu masz jakieś, chłopie, ubrania.
Wiesz, gdzie miałem? Miałem na koncie bankowym w komputerze, który mi zabrałeś.
No. Dobra, wiesz co? Ja cię rozpapilę i może pewnie w sobie... Yy, dobra, w sobie też nie miał.
Bobek, jesteś jeszcze tu u mnie?
He, lamusie gr...
Tego ty mnie znowu za...
Dobra, wiesz co? Zaraz cię normalnie znowu rozpapilę, jak mi nie dasz siana na...
Teraz ja cię rozpapitolę zaraz.
Aha, aha, dobra. Oj, widzę, że tutaj... E... O nie! Dobra, dobra, koniec! Ale słuchaj, stary, bo...
Dobra, umowa. Mam pomysł na umowę.
No, jaka?
Ty oddajesz mój komputer, ja oddaję ci złoto i wszystko, co ci zabrałem.
Jaka umowa? Aha. Eee, to ja ci oddam komputer, ale nie teraz, bo ee, nie wiem gdzie jest. Oddam ci, obiecuję, kurierem zamówię, normalnie D P D podjedzie albo do jakiegoś paczkomatu, chłopie, i będziesz miał komputer, obiecuję. W kolejnym odcinku normalnie komputer będzie.
Dobra.
Ale ty dawaj siano na prezenty, ludziska, bo musimy yy, dostroić swoje... Yy, co ty tam patrzysz w ogóle? Co ty tam...
Zobacz.
Co to jest? Co to...
To jest skrytka.
Yy, Yy, dobra, pewnie hasło jest zero. Założę się, że jest zero, bo w końcu Bobek Srolek jest zerem, zgodnie z Maxa y, życzeniem. Y, dobra, nie jest zero. Y, to w takim razie jakie jest hasło, ty mi powiedz, bo ja ci zaraz zablokuję.
Podpowiedź? Najśmieszniejsza liczba na świecie.
Jaka jest Cyfra na świecie, piszcie swoje propozycje w komentarzu, bo jakaś podpowiedź większa, bo, bo co to jest sześć?
<laughs>
Nie wiem, co jest śmieszne. Ej, no jak?
No i sześć plus odwrócona szóstka.
Dziewięć! Sześć, dziewięć!
<laughs> Tak!
Aaa! O, ile stary tu masz!
Dobrze.
O, dobra, wiesz co?
Ale zostaw trochę.
E, zostawię trochę, obiecuję, że zostawię. Normalnie zostawię ci tutaj bardzo dużo złota.
No.
O, patrz, zostawiłem.
Mam nadzieję, że zostawisz.
No, zostawiłem, zobacz sobie tam.
Tak?
Ej, wiesz co? Ja sobie jak coś pójdę.
Co? Gdzie moje złoto? Ej, Bobek!
Do zobaczenia, Maksiu! Dziękuję za współpracę. Ja s- Eee, wiesz co, ty sobie chyba nic nie kupisz, bo ja zrobię najlepszy domek na całym świecie.
Wracaj tu z moim złotem! Ej, ja też muszę sobie coś kupić.
Chłopie, ty, Maksiu, Andziak zbuduje domek, ale ja mój domek za te pieniądze kupię jeszcze większy, jeszcze lepszy i normalnie Wersow z Frizem to mi zazdroszczą tego domku na milion procent. Serio, nawet na Wojanowicach nie będzie czegoś takiego super jak u nas tutaj. Aha, ty idziesz się kąpać, wiesz co, to ja może pójdę sam do tego sklepu i tam serdecznie. O, wow, tu ma pan jakieś normalnie świąteczne choinki teraz w sklepie.
Dzień dobry. No dzień dobry, no wszyscy teraz do mnie przychodzą na jakieś zakupy przedświąteczne, bo zbliżają się święta. Każdy chce sobie kupić ładną choinkę, ładny prezent, ładne ozdoby, światełka.
Szczerze, ta choinka biała normalnie mi się mega, widzowie, podoba. No zobaczcie, ona jak ładnie wygląda. Ale tutaj w ogóle masz jeszcze jakieś takie, yy, nie wiem jak to się nazywa, jakieś takie ozdoby w ogóle świąteczne, które też będziemy mogli powiesić w naszym domku. E, dobra, proszę pana, bo ja e, mam tutaj kupić również dla kolegi Maxa rzeczy. Kolega dał mi siano i powiedział, żeby wszystkiego nie wydał, ale e, wydamy wszystko, zrobimy pranka na Maxiu, bo on mi zabrał całe złoto, więc całe jego złoto wydamy i to będzie giga śmieszne. <laughs>
W sumie siedem staków złota.
E, a, siedem staków, dobra, wie pan co, to ja może zrobimy taki malutki panu upomineczek na święta i wie pan co, e, proszę bardzo, to są e, mojego kolegi e, złoto, więc e, proszę bez reszty.
Co? Ile pieniędzy?
Tak, ale pan się nie martwi, e, proszę pana, bez reszty, ja oczywiście sobie ludziska troszeczkę zostawię, bo siedem staków to jest to, co Maksio mi zabrał i sobie schowam przed nim i jak coś, to pan nic nie słyszał. Proszę nic mojemu koledze Maksiowi nie mówić, że ja sobie trzymam to złoto jego <laughs> potajemnie. <laughs>
No proszę pana, ja nic nie powiem, bo ja wyjeżdżam stąd, ja mam tyle pieniędzy, że jestem bogaty do końca życia już chyba.
Proszę, żeby ten kurier normalnie, nie wiem, czy to D P D, czy InPost, InPost, czy jakiś inny kurier, żeby przyjechał w miarę szybko, dobra? Tak się możemy dogadać?
Pewnie, pewnie już zamawiam kuriera, zaraz przyjeżdża, zabiera paczkę i od razu będzie dostarczona.
No i
Dziękuję bardzo i życzę wesołych świąt.
dzięki, pozderki, do zobaczonka, wesołych świąt!
Na razie.
<laughs> O lal.
Halo, Bobek!
Eee, o, po...
Jak tam zakupy?
no chłopie, kupiłem e, cały sklep. <laughs> No, cały sklep kupiłem.
Tak? Ile ty za to zapłaciłeś? Ma- Jest jakaś reszta?
Eee, e, Reszty, no jest reszta, bez kitu, jest reszta. Pan mi dał koło od samochodu i jeden, jeden złoto.
Yy...
O, to jest cała reszta, stary. I to jest, i więcej nie ma.
A, tylko tyle.
No, tylko tyle było, bo, no bo wiesz, już no, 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 no nic nie ma więcej. Wiesz co, jak coś to kurier przyjedzie, ja muszę, bo mi się, yy, nie wiem, yy, no ja muszę iść, yy, pozderki.
No, no ważne, że będziemy mieli ładne domki na święta, prawda?
No, to jest najważniejsze. Dobra, ludziska, ja w lodówce tych pieniędzy nie mogę trzymać. E, to żeby Maksiu może nie widział, to schowamy je o tutaj, do tego, e, nawet nie wiem jak to nazwać. Dobra, ten tank sobie zostawimy tutaj. Może weźmiemy też buciki stąd i tu będą moje tajne normalnie skarby. Ło! Ludziska, słyszeliście ten dźwięk? E, chyba listonosz przyszedł, albo coś takiego. E, tylko pytanie, gdzie ten listonosz? Może to kurier od tamtego sklepu? Jest tutaj, patrzcie, jakieś paczki! Ło, i są ozdoby! Ja cię sunę, mamy choinki, mamy wszystko. Dobra, zobaczę, czy u Maxa jest to samo. O, u Maxa też jest dobra.
Dwa pełne szalkery rzeczy na święta.
U ciebie też widzę bardzo podobnie, tylko troszeczkę inaczej ułożone. Ej, dobra, stary!
Ej, to powiem, że to mega było opłacalne, że my tyle zapłaciliśmy za tyle prezentów różnych rzeczy.
Tak, właśnie, no to było mega opłacalne i no niestety reszty było bardzo mało, ale fajnie, że się cieszysz z tego.
No. No nic, no trudno.
Ale słuchaj, robimy wielki konkurs. Kto lepiej udekoruje swój domek, ten wygrywa. Yy, a ten, kto przegra, yy, za karę będzie musiał gotować wszystko na święta.
O.
jedenaście potraw, wszystkie ty normalnie wigilijne. Co o tym sądzisz?
Dobra, i tak wiem, że przegrasz, więc mogę się na to zgodzić.
A chłopie, popatrz na swój domek, a potem popatrz na Boba domek! No to chłopie, no normalnie dziesięć lat świetlnych, więc...
No twój to z kosmosu widać mi jest wielki napis, jakby ktoś zapomniał, jak się nazywasz.
E, no bo e, tu przynajmniej każdy wie, że to jest domek Bobo, to jest Bobo Penthouse i tyle w temacie. Dobra, stary, wiesz co ci powiem, Maksiu? Ja będę miał lepszy domek, lepiej ozdobiony od ciebie i teraz normalnie biorę się za to.
Dobra, to cykamy, start!
Let's go! Dobra, ile mamy czasu, stary? Dawaj sobie ustalimy dziesięć minut, co ty na to? Dobry czas czy nie?
Dobra, dziesięć minut.
Dobra, ludziska, trzeba tu wszędzie na dworzu normalnie postawimy masakryczną dużą ilość choinek. E, chyba nie wiem, czy to w ogóle jest ładne, czy to jest brzydkie, ale wiem, że muszę mieć najbardziej ozdobiony domek, a choinki jednak najbardziej ozdobią domek. E, w ogóle, Maksiu, co ty tam robisz? Maksiu chyba w domku coś robi, co nie? O, widzę cię za...
Ja zacząłem od domku, muszę mieć bardzo ładny środek, dla mnie to jest najważniejsze.
<laughs> Chłopie, najważniejszy to jest wielki napis Bobek i żeby ten napis był bardzo ładnie ozdobiony.
Mhm. Zobaczcie, jak ten napis będzie wyglądał. Bobek Srobek.
Aha, czyli obiecujesz, że mój napis zmienisz, taki jesteś właśnie lamus, ale...
Tak, nie, nie zobaczysz. Nie będziesz się nawet spodziewał kiedy.
Aha, dobra. Wiesz co ci powiem, że jesteś taki lamus, że szok. Dobra, e, wiecie co, wydaje mi się, że tych choinek mam już <laughs> wystarczającą liczbę. Patrzcie ludziska, tutaj sobie takie lampiony stawiam, a tutaj takie, e, nawet nie wiem jak to nazwać. I te lampiony w ogóle, znaczy to nie są lampiony, to są, e, nawet nie wiem jak to powiedzieć, girlandy. O, popodstawiamy sobie w takich różnych miejscach, żeby to tak ładnie wyglądało. W ogóle zobaczę, czy tu od Może jakieś światełka przy... O, też są! Patrzcie, ale nie, to nie są światełka, to jest jakiś taki napis Merry Christmas. Ej, dobra, ten napis jest giga kozacki. Tutaj sobie go też postawimy, a jak to się będzie... Dobra, tak razem to się słabo komponuje, więc tutaj polecimy z tym napisem Merry Christmas po całej możliwej ścianie. Przekozaczek to wygląda i lecimy z tym dalej ozdabianiem.
Bobek!
Maksiu, co żeś ty tu zrobił, chłopie? Ile tu jest choinek? To jest wielki las!
Bobek, ja zginąłem u ciebie!
Jak to zginąłeś?
Zgubiłem się w twoim gąszczu!
Gdzie ty jesteś, chłopie, Maksiu? O, tu jesteś, Maksiu, za plecami jestem!
Zgubiłem się w gąszczu moich... O, Bobek! Jak ci się podoba moje przystrojenie?
Ej, ale... Eee, wiesz co ci powiem, ty to postawiłeś normalnie las! To wygląda jak wielki las!
No tak.
Ja cię popr...
Ja handluję choinkami, po prostu handluję choinkami.
A... Wiesz co, jak ty tak budujesz, to e, ja naprawdę nie będę miał najmniejszych szans z tobą wygrać! <laughs> Żartowałem. Dobra, wiesz co, ja idę sobie dalej budować, a ty buduj to brzydki, choinkowy domek. <laughs> Ludziska, cały domek mam już normalnie w światełkach na dole, ale jeszcze te same światełka trzeba zrobić u góry, żeby to było giga.
Bobek, chodź na chwilę.
E, co, co ty tam znowu wymyśliłeś? Co ty tam znowu, Maksiu, wymyśl...
Chodź na balkon.
E, e, ty naprawdę...
Zobacz, musisz być przy postawieniu najważniejszej choinki w tym roku.
Dobra, ja to teraz kameruję, więc y, dawaj, stawiaj. Aha, y, y, wiesz co, brakuje, stary, jeszcze tam wyżej na dachu.
Zobacz tu.
Naprawdę, tam brakuje choinek, żebyś tam postawił jeszcze wyżej.
Jeszcze wyżej.
<laughs> Dobra, ludziska, patrzcie, chwilę pobudowałem. Wokół całego domku jest taki dziwny lampion. Tutaj mam świeczunie, tutaj wchodzimy, patrzcie, co tu się dzieje, tu jest wszędzie jemioła. Więc oby Maksiu nie przyszedł do mojego domku, jak będę koło niego, bo będzie lipa. I teraz tak, e, bilarda całego eksmitowałem, tutaj postawiłem choinkę z masakryczną dużą ilością prezentów. Tutaj takie klimatyczne, nawet nie wiem jak to nazwać, to wiecie, o co mi chodzi. I teraz tak, przechodzimy na górę, na górze oczywiście również jemioła i tutaj patrzcie, jakie światełka, więc mam nadzieję, że naprawdę mój domek wygląda kozacko. Patrzcie, on postawił te choinki na dachu, co? <laughs> Maksiu jest naprawdę szalony. Dobra, zobaczymy, co on tam w ogóle zbudował w... Dobra, przez okno. Yy, wydaje mi się, że już to wygląda... Yy, czy ty oszalałeś?
<laughs>
Co ty tu postawiłeś, stary?
W moim domu ma być bardzo dużo prezentów. Ja w tym roku oczekuję, że dostanę po prostu pięćdziesiąt milionów dwieście dwadzieścia trzy tysiące prezentów.
E, no właśnie widzę, że... E, widzę, Maksiu, że naprawdę prezenty to ty masz pierwsza klasa, bardzo duże. <laughs> Ale w ogóle powiem ci, no naprawdę, jeszcze tutaj po schodach jak się wchodzi są te takie, e, nawet nie wiem jak to nazwać.
Ładne, co?
Dobra, ludziska, wydaje mi się, że mój domek jest już skończony, ale tam jest to iglo. Ja teraz przed Maxiem po cichutku sobie do niego pójdę i zobaczę, co się kryje w tym iglo, bo może się okaże, że jest tam, nie wiem, jakieś może rzeczy do wystroju, jakieś lepsze, większe choinki albo coś tego typu. Dla ludziska, tam w iglo jest jakiś Yy, nie wiem, renifer albo coś takiego. A to są w ogóle jacyś panowie, którzy y, chyba świąt nie obchodzą, tak mi się wydaje. E, witam serdecznie, e, panie...
O, dzień dobry, witam, co tam u pana?
E, pan nas odwiedził z jakiej okazji?
Ja was odwiedziłem z okazji świąt. Sprzedaję różne fajne rzeczy.
Co? Ej, dobra, e, co to jest w ogóle? To jest jakaś fajerwerka? To jest jakaś, nie wiem, śnieżka?
To nie jest jakaś fajerwerka, tylko to jest specjalna fajerwerka, która...
A co? A co robi ta specjalna fajerwerka? Ja chcę to zobaczyć, proszę pana.
Chcesz zobaczyć? Chodź, pokażę ci, dam, dam ci spróbować jedną.
No.
Proszę, trzymaj.
Aha, dasz mi spróbować, dobra, e, dzięki i...
I weź w tym momencie, wyjdź sobie z iglo.
To jest dynamit?
Poproszę mi z iglo nie wrócić. Tak, to jest dyna.
No, okej, okej, a on nie wybuchnie, proszę pana?
Proszę wyjść z iglo i rzuć go w moją stronę.
No. Dobra, rzucę go w twoją... Ale to nic nie wybuchnie, dobra, raz się żyje.
No, mam nadzieję.
Rzu... Co? Co to był za wybuch?
No, nieźle, co?
Ej, dobra, to zmienia wszystko w śnieg, czyli jak rzucę to na przykład w wodę, to się zmieni w lód. To jest giga kozackie, ja chcę to wziąć, tylko, e, proszę pana, ja nie mam pieniędzy, nic nie wziąłem. <laughs> Ale są święta, może pan mi jakąś proszę cenę zrobi i za darmo da na przykład.
Oczywiście, że tak. Z okazji świąt możesz sobie wybrać dwie rzeczy ze sklepu za darmo.
Tak? No. Aha, to ja biorę y, stak tych y, fajerwerek. <laughs> I biorę, yy, dobra, wie pan co, ja może przyjdę z pieniędzmi, bo ja bym chciał jeszcze te buciki i w sumie, no, no, no nie wiem, no te buciki też bym wziął, bo te buciki co one w ogóle robią, jak...
Dobra. Mówią, że każda woda, każda woda na świecie zamienia się w lód.
Co? Yy, pan jest chyba reniferem Rudolfem od świętego Mikołaja, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Co? Ej, dobra, ludziska!
Ja dlatego mam takie fajne prezenty.
Ja rozmawiam z Rudolfem! Co jest grane?
<laughs> No.
Ej, dobra, yy, proszę pana, ja, znaczy panie, panie Rudolfie.
Dobra, młody, mam dzisiaj bardzo dobry humor. Mam dzisiaj bardzo...
Aha.
Dostajesz ode mnie każdą z tych rzeczy za darmo.
Wow, dziękuję, proszę pana, panie Rudolfie.
Masz tu więcej śnieżek.
Yy, pan Rudolf jest naprawdę kozacki. Ja teraz pójdę i Maxia potroluję. <laughs> Max to jest w ogóle mój kolega, ale pan pewnie wszystko wie. Dziękuję, panie Rudolfie. A co, panie Rudolfie, dziękuję za prezent. Do zobaczenia.
No na razie.
Merry Christmas! <laughs> Postrzelamy tam w pana Rudolfa tym normalnie dynamitami.
Na razie.
<laughs> I teraz idziemy do Maxia i go sprankujemy. Bum!
Jakieś wybuchy u mnie są.
Witam serdecznie, Maksiu!
O, skąd ty masz takie rzeczy? A ja też takie mam.
Jak to? Co? Skąd ty masz te rzeczy? Ja byłem u, nie wiem, Rudolfa albo coś takiego. I mu norm...
No to był chyba Rudolf, albo jakiś Eskimos, coś tak.
Ej, patrz chłopie, w całym domku ci zrobię śnieg w środku.
Co ty robisz?
<laughs> Będziesz miał tu wszędzie śnieg.
Nie, nie, zostaw mój domek, no.
<laughs> Ej, to będzie naprawdę przekozackie. U góry też ci zrobię wszystko we śniegu.
Gdzie ty jesteś?
Jestem u góry w twoim domku, chłopie, tu będzie wszystko we śniegu.
Co zrobiłem?
Co ty mi z domem zrobiłeś, ty lamusie? No nie, ludziska, no zobaczcie, on mi cały, no.
Zamieniam w lód. Cały czas mogę zamieniać w lód.
Nie, wiesz co? Ja cię Zaraz normalnie wyeksmituję z tego mojego domku, wynoś się!
Ej!
Tylko no...
Bitwa na ścieżki, bitwa na ścieżki!
Dobra, wiesz co, bitwa na śmieszki, ja zaraz tutaj, patrzcie, ukrywam się za tym i cyk, wychylam się, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty? Normalnie nie widzę cię. O, tam jesteś, lamusie, tam jesteś, lamusie.
Nie znajdziesz. Masz tak dużo choinek, że nawet kompletnie...
Pa, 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 pa! Chłopie, jak ja szybko normalnie narobiłem śnieg. Dobra, szybko oczywiście tutaj wskakujemy, patrz. Oj, muszę uciekać, muszę uciekać szybko, żeby mnie dostać ze śnieżki. I teraz tak, patrzcie, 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 co się dzieje, patrzcie, co się dzieje, wchodzimy tutaj.
Odwróć się! O ty, co to było?
Bum! Chłopie, nie spodziewałeś się tego, patrzcie, normalnie.
Tak, to patrz teraz!
Wow, nie, nie strzelaj mi w domu! Nie, tylko nie w moim domu, Jezus!
<laughs> Cała twoja chata będzie w śniegu!
Co za lamus najgorszy! Nie no, ty wariacie, ty naprawdę, ty jesteś wariat mój normalnie, ej.
O, proszę!
Wow, patrz, co się dzieje, jakie to jest kozackie!
O, ale to jest fajne!
Ej, serio, ten, to ulepszenie tego mroźnego piechuru i piechura jest naprawdę giga koksem. No, co?
Zobacz, jak dużo śniegu tu będzie zaraz!
Ty lamusie, dobra, rozpapilam!
Zamienię całe twoje podwórko w śnieżną krainę!
Nie, nie, rozpapilam cię teraz, chłopie, jesteś do... Nie, dobra, widzowie, słuchajcie, ja idę teraz do ciebie, Maksiu, i ja tobie wszystko zmienię, patrzcie, wszystko normalnie, dobra, nie dość, że ty masz tu tyle choinek, będziesz miał, stary, wszystko w śniegu!
Uuu. Ej, co ty robisz u mnie teraz na podwórku? Nie! Ale cię zaraz zniszczę!
Nie zniszczysz mnie, chłopie!
Zostaw moje podwórko od tego śniegu!
Patrz, co tu się dzieje, ja nawet cię, chłopie, nie słyszę, bo tu się tyle...
Tak? Ciekawe, kto to wszystko posprząta.
Bum! Dobra, wiesz co? Ty to posprzątasz, jak się święta skończą, patrz, nawet na dachu ci tam porzucę ten, patrzcie, cały dach.
Matko jedyna, jak?
A patrz, jak strzeli się w Mac- McDonalda, to jak to będzie? <laughs> Aha, tam też się robi śnieg, co?
<laughs> Świąteczny McDonald's.
Ej, dobra, to jest, słuchajcie, giga dziwne.
Ej, skoro są święta niedługo, to jest kanapka Drwala.
No. Bez kitu, trzeba będzie to sprawdzić, bo ja jeszcze nigdy kanapki drwala nie jadłem, a pewnie Friz jadł i już pewnie wie, jak to smakuje.
No. Ja też. A, Fryz na pewno z werca myli.
Ej, w ogóle wiesz, co ci powiem na poważnie? Mój domek jest giga lepszy od twojego. Patrzcie, widzowie, ja tu zrobiłem takie, nie wiem, cukierki. Chłopie, takie lizaki.
I co, i mogę je zjeść? Daj mi go, ja chcę go zjeść.
E, nie, y, stare, to są lizaki z choinki mojej babci, czyli mają już z pięćdziesiąt lat, jak nie więcej.
No, widzę.
W ogóle, widzowie, napiszcie w komentarzu waszym zdaniem, kto ma lepszy domek, czy Bobek, czy tutaj y, Maksiu.
Piszcie, że ja, piszcie, że ja, piszcie, że ja.
Y, jak napiszecie, że Bobek, to wam przypnę serduszko. <laughs> I będzie kozacko.
A ja dam wam stack golda, wam tak dam stack golda.
No na pewno, staka golda wam nie da, bo już nie ma golda. Maksiu, nie chciałem ci nic mówić, ale ty golda nie dasz, bo ci wszystko zabrałem i tak naprawdę nie wydałem całego golda.
Gdzie jest to złoto? O, ty kłamczuchu, ty jesteś właśnie
<laughs> Lamusek!